Camille na topie. Welcome. Dobra.
Szybkość i spryt to klucz do sukcesu.
Uj, Q mi sklikłem. Trudno. Tak, ja gram na Josha. Tryhard z czwartym poziomem. <laughs> Ignite.
30 sekund do pojawienia się stworów.
W lesie, no... Malphite z Masterem, no... Master, wiadomo. Na midzie... O nie, <laughs> mam problem. <laughs> Full movement speed idzie. Dobra, no przegrany mecz chyba. No zobaczymy. Jakiś Marapleśń, co tutaj? Morales. 3-2-0 beta.
Pojawiły się stwory.
Na Talona. Ashe, Wayne, Lux, Rakan. No... Obstawiałbym jednak, że będzie ciężki mecz. Będzie ciężki mecz. Nie ma co dużo tu mówić. Okej.
Oczekiwanie daje najlepsze rezultaty.
Pomożemy mu i sobie pójdziemy creepy farmić. Boję się tego, szczerze mówiąc, Yasuo. W sumie jedyny pick, na który jestem pewny na Yasuo, to wychodzi na to, że to jest Riven.
Jestem do trwania piętowe.
O, ale urwał. Myślałem, że przegra. Bez kitu. Nie spodziewałbym się, że Blanka na pierwszych levelach ogra sobie Talona. No ale w sumie jestem słaby w tą grę. U mnie skilla się nie nauczycie. Oj. Joshua już zaczyna skakać. Ja pierdzielę, nie mogę podejść do farmy.
Wiek nie łagodzi trudnych
Ale w sumie? Czemu ja się go boję? Nie powinienem się go bać, mam tarczę. Nie wiem, jestem strasznie pasywnym graczem. Kurde.
Idę po ciebie.
Nie ten max.
Bieżące zadanie ma absolutny priorytet. Twoje starania skazane są na niepowodzenie.
No, niezły creep. Serio? Oż. Te creepy są po prostu tak złe.
Elegancja nigdy nie wychodzi z mody.
Bardzo złe. Może jeszcze nadrobię. Jeszcze bez trzeciego levelka mam problem lekki. Dobra, już powinno być z nim łatwiej znacznie.
Sojusznik pokonany.
No dawaj.
Przeciwnik pokonany.
Ten flash. <laughs> To nieźle. Dwa nówki się strafiły. Co nie umiem flashować porządnie. Nie chcemy się bić w minionach, więc trochę muszę pofarmić tu. Kurczę, szkoda, że z Ignite'em nie grałem, bym go miał. On się nie spodziewa, że ja go mogę zabić tam, jakbym chciał. Ale nie chcę. Oj.
Moja cierpliwość się wyczerpała.
Czemu on tam stoi? To jest jakiś dzban. Jeżeli tam dżungler enemy nie przyjdzie, to ja go zaraz zabiję.
Takie przewidywalne. Dokąd się wybiera?
No.
Udało ci się zabić wroga.
Nie, nawet ten dżungler mu nic nie pomógł. Chodź, gościu. Powalczmy. Let's fight. Ma totem. To nie jest zły totem kontroli. Ale ta farma moja jest po prostu kozacka. A on ma jeszcze lepszą. Lol. To jest jakiś typowy Yasuo w ogóle. Nie no, Yasuo trudno postać, nie ma co mówić. Mamy tanka? Mamy tanka. Ale po co on pewnie będzie szedł pod AP? No na pewno idzie pod AP, dobra. Jak idziesz pod AP, gościu, to ja sobie złożę w ten sposób. Pójdę pod hydrę, pod tanka. Nie, Malphite. Dobra, Yasuo, znaczy Boże, Master. A i prawie go uratowała ta Blanka. Ale Talon. Ten. A dobra, jednak jest. No gank mid, okej. Nie wnikam.
Błędy doprowadzą ich do upadku.
Przeciwnik pokonany.
A Yasuo dalej agresywnie. Niech tak dalej gra. Na pewno wygra ten mecz.
Przeciwnik pokonany.
Wygrywamy to póki co.
Sojusznik pokonany. Przeciwnik pokonany.
Ostra broń ułatwia.
Trzeba by jakąś wizję ogarnąć. Ale? Nawet bez wizji bym go ograł.
Prostactwo musi zostać wykorzenione.
Uff, te creepy, nie jestem z nich dumny, nie ma co <laughs> mówić. Są kiepskie. Nie mogę mu dać podejść do farmy. Jak on podejdzie do farmy, to mam...
Dosięgną cię konsekwencje twoich czynów. Moje rozkazy są jasne.
Kurde, Yasuo, come on, come on. Pobawmy się. Podtańczmy chwilę.
Adaptacja to cierpliwość jest najwyższa.
Udało ci się zabić wroga.
Okej, nie wnikam. Jakiś error miał? Nie wiem, może myślał, że się nie wbije po niego.
Czekam tylko, aż mój podprogram zacznie działać.
Nie wiem, ciężko mi powiedzieć naprawdę. Czasami się ludzi nie zrozumie, nie ma co mówić. Okej, 40 farmy na siódmą minutę, no nie jestem z tego dumny.
Przeciwnik pokonany.
Ale jak cały mecz stoi z farmą? Wszyscy średnio z farmą stoją. Okej.
Zaktualizowano protokół misji.
To w sumie nie jest tak źle, jakbym sam był cienko z farmą, to jeszcze, ale jak każdy ma swoją farmę. 28 na midzie, 40 na midzie, no to jeszcze. Tak jak ja, to też słabiutko bardzo. A Yasuo ma bardzo słabą farmę zresztą. Staty. Dobra, nie wnikam. Malphite tam Hasa. Blanka. Oj, na bocie. Akcja.
Koniec serii.
Każdy medal ma dwie strony. Moją stronę i złą stronę.
Oj, nie miałem W. Nacisnąłem. SS-y, guys. O, dobra, <laughs> bez sensu te SS-y. W takim sumieniu.
Przyszłość sprzyja wszechstronnym.
Nie wiadomo, gdzie jest Master J. Oj, przegapiłem miniona. Lol. Jestem dziwny.
Moja cierpliwość się wyczerpała.
Łatwo się daje obijać ten Yasuo.
Zgodnie z planem.
Sojusznik
Zawodowca wyróżnia precyzja.
No. Przegratuluję, gościu. A nie mam ulta, więc tak średnio masz się czego bać. Nie wiem, czy go się opłaca połkować.
Przeciwnik pokonany.
Bez ulta jeszcze jestem. 3.
Seryjny zabójca.
Spróbuj to przewidzieć.
O, dobra, nie wnikam w tego.
I tak ci się nie uda. Zostaną zlikwidowani. Ucieczka na nic się nie zda.
To było dobre.
Litość nie jest jednym z moich protokołów.
Uch. Nice.
Seryjny zabójca.
To było dobre, no muszę się <laughs> przyznać do tego. Myślałem, że nie ogram.
Koniec serii.
No jakoś wyszło. Ta Vayne ich trochę tam niszczy, to mnie boli troszkę. Dobrze, że składałem trochę tego HP.
Koniec serii. Przeciwnik pokonany.
Bo inaczej różnie mogło być.
Po trupach do celu.
A jak tam? Malphite se radzi? 1-2. O, średnio. Drake'a by się opłacało. Yasuo dalej mnie fidował. O, będzie śmiesznie. Jeżeli on mnie tak nafiduje i będę już z hydrą, to pójdę pod AD, śmiesznie będzie. Nie będę szedł pod tanka wtedy. Złożę jakiegoś krwiopijca. Tego. Phantom Dancera albo... Nie no, Phantom Dancera nie.
Każdy medal ma dwie strony.
No się zobaczy zresztą.
Miłą stronę i złą. Uznano, że posiadasz wady.
Znaczy pod krytem się nie opłaca iść. Oj. On tam gdzieś schodzi na pewno, to można go złapać łatwo. O, poszedł sobie do lasu naszego.
Przeciwnik pokonany.
Gdzieś tu on się chowa.
Ambicje niekiedy trzeba pohamować.
Ale gdzie? No właśnie. Wiedziałem, że gdzieś tu idzie.
Sojusznik pokonany.
Idę LeBlanc. A, pa robi.
Koniec serii.
Nie robi.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej. Przeciwnik pokonany.
Cierpliwość jest sprawdzianem dobrych manier.
Nie. Czemu on się we mnie wbija, a potem ucieka?
Precyzja to jedyne istotne kryterium.
Nie rozumiem tych ludzi.
Dostosuj się lub giń.
Ej.
Ostra broń ułatwia pracę.
No dawaj, ultuj. A, nie ma ulta. Ej.
Przyszłość sprzyja wszechstronnym.
Dawaj, gościu, dawaj.
Ich misja zostanie anulowana.
O, za późno. Teraz to już on.
Koniec serii.
Mój błąd. Spory w sumie.
Sojusznik pokonany.
5 stówek za mnie dostali. Report my team. Jak chcesz, to nie gankuj mi to tam. Bez różnicy Malphite. Just farm JG. No, niech farmi. A niech farmi, może tu wyjdzie nawet na lepsze. Tak sobie każdy mniej więcej radzi. Oj, creepów nie chcę stracić. Sporych.
Każdy medal ma dwie strony. Moją stronę i złą.
No, po te creepy trzeba było się cofnąć akurat. Oj, bot. No.
Sojusznik pokonany.
Dobra. Yasuo nie ma teleporta. Master nie wiem, gdzie jest, ale mam go na easy.
Szybkość i spryt to klucz do sukcesu.
Łatwy push.
Opancerzenie wieży niedługo zniknie.
Chociaż jeszcze dwa mu zbije.
Przeciwnik pokonany.
Pochodzi od martwych myśliwych.
O, czyżby już Yasuo do mnie szedł? Chyba nie. O, idzie.
Sposobności otwierają się przed cierpliwymi.
Jeszcze jeden.
Sojusznik pokonany.
Dobra.
Społeczeństwo.
Przeciwnik pokonany.
To mi starczy na chwilę obecną. <laughs> Dużo golda mi wpadło za tą wieżę. Idealnie na zniknięcie opancerzenia.
Zniszczono twoją wieżę.
No ale oni wzięli first. To też tak średnio. Ale nie jest źle.
Sojusznik pokonany.
Ważne, że ja z goldem stoję. Tom Wayne będzie mi łatwo zabijać.
Ostra broń ułatwia pracę.
Oj, to było słabe. Co on ogarnie w ogóle? Nie wiem, czy on nie wie, że... Czy on wie, że on mi nie ma za bardzo co do zblokowania. Oj, Talon do mnie idzie. Double bym mógł ogarnąć, ale... Oj, no. Coś mu się rozmyśliło.
Koniec serii.
Chyba warto tylko przedstawić.
Będziesz tam, gdzie chcę. Zanim
Udało ci się zabić wroga.
No dawaj, powalczmy. Nie. Kurczę. A już go miałem na nóżce.
Pustoszenie!
No tak średnio mi się wydaje.
Mnie nie da się zmylić.
Żeby mi tu wyszło. <laughs> Przecież ja ich mogę zabić.
Oczekiwanie daje najlepsze rezultaty.
O, jednak nie, się przeliczyłem.
Zostałeś pokonany. Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Moja wina. First item. Dobra, złożę to. Fit minion block, XD, DDC, yeah. Kurczę, głupio to się wysuwam czasami.
Sojusznik pokonany.
Bardzo głupio. Ale póki co wygrywamy, więc... Oj, nie mam tepa.
Wszystko ma swoje miejsce.
Jungler, help.
Zapominanie własnego bywa niebezpieczne.
Ja tego nie ukradnę. A gdybym miał jeszcze ulta, to jeszcze bym się na masteru. Ta Blanka musi to wziąć. Ja tam nie dojdę. Czyżby? Nie, ale blisko było. Nie, nie ma co narzekać w ogóle. Ale tam można łatwo kilka fragów.
Koniec serii.
Tylko tchórze uciekają.
Udało ci się zabić wroga.
O.
Można powiedzieć, że oficjalnie nie istnieje.
Sojusznik pokonany.
To był łatwy frag. Bardzo łatwy zresztą.
Przeciwnik pokonany.
O, fajnie. Fajnie, nie wiem, co oni sobie myśleli. No gościu, ty jesteś głupi czy jaki? Ja nie wiem.
Poznacie to.
Sojusznik pokonany.
Gdy ktoś zaprasza cię na bal, tańczysz razem z nim.
Udało ci się zabić wroga.
Serio, guys?
Dwa trupy.
Okej. To było śmieszne.
Trzy trupy.
To było śmieszne, bym powiedział. Ja nie wiem, po co oni się ze mną bili w tej sytuacji. Na brązach wszystko jest możliwe.
Świat nie jest ani biały, ani czarny.
Ale sam nie wiem, co się stało ogólnie.
Świat ma wyborny odcień szarości.
Oj. Gdzieś tu master zmierza w moim kierunku. A, to po nią. Mogłem w sumie iść na topa spuszować, ale... Dobra, już teraz.
Koniec serii.
Zawodowca wyróżnia precyzję. Wszyscy mamy granice.
Przeciwnik pokonany.
No i fajnie.
Nie do powstrzymania.
Joshua biega. Bez tepa. Ale golda mam dużo, więc cofnę.
On będzie puszował ten... On będzie... W sensie, on będzie puszował z Heroldem. A, miałem to złożyć. Dobra, bawimy się.
Nie mogę sobie pozwolić na luksus okazywania miłosierdzia.
10-2. Okej. Ale farma jest straszna. Trudno.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Ja tam się mogę w nich wbić i zrobić tripla. Razem z tą Blanką.
Strach wyostrzy każdą broń.
Przeciwnik pokonany.
Nice. Mają tareta.
Zniszczono twoją wieżę.
Trudno. Na szczęście tylko jednego. Chodź, Blanka. Robimy ich. Agro Yasuo i lecimy z nimi.
Ucieczka na nic się nie zda.
Przeciwnik pokonany.
Decyzja to jedyna. Cierpliwość jest najwyższa.
Eliminacja. Dwa trupy.
Stawiasz opór?
Koniec serii.
Aj, chciałem kwadrę. Trudno. Miało być tak pięknie, ale nie wyszło. Życie. Okej. Sami się na mnie nadziewają.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Ja nie wiem w ogóle, po co oni się we mnie wbijają. Jak ja już mam 10-3 statystyki. Zresztą to jest tak jakby... Nie wiem, co robić, no. 3-7 Yasuo. Nie wiem, co oni ogarniają w ogóle. Że się tam nie wbijam na plecy, zakasuję Wayne i oni już nie mają co zrobić w ogóle.
Otrzymano polecenie wyszukiwania.
No ale bot głupio pada.
Sojusznik pokonany.
Bardzo.
Sojusznik pokonany.
Flash ładny, no ale co. Bez ulta.
Technologia nie kontroluje rozwoju.
Seryjny zabójca. Przeciwnik pokonany. Udało ci się zabić wroga.
Serio? Ale to było słabe z mojej strony. Żeby nie trafić ze w ścianę, to jest porażka.
Idę po ciebie. Przyszłość sprzyja przeciwnomu.
Dobra, bez przesady. Na miniony poczekam. I?
Blizny to niekiedy najszlachetniejsze odzienie.
Trafiłem go.
Udało ci się zabić.
Sukces od porażki.
Okej. I pięknie.
Przeciwnik pokonany.
Dajwowanie pod wieżą. O, a ja się jestem w stanie schilać chyba z tego.
Czekam tylko, aż mój program zacznie działać.
No ale jeszcze mało mam kradzieży zdrowia. A raczej mam mało. Nie wiem. W sumie.
Będziesz tam, gdzie chcę.
Unlucky.
Koniec serii.
Jeszcze tu wrócę.
Mogę baitować w sumie.
Cierpliwość jest sprawdzianem dobrych manier.
Seryjny zabójca.
Nie powiedziałam, że możesz wygrać.
Co on chciał?
Cierpliwość odróżnia dobrych myśliwych od
Chyba GG. Się bałem na tego Yasuo grać, szczerze mówiąc. O, nice. I to była nasza gra.
Przywoływacz się rozłączył.
Dzięki. Na razie. No i cześć, guys. Cześć.